Wrzuć lód do toalety. Najlepiej jak sam zobaczysz, jak to super działa. Następnie użyj kolorowych płynów do mycia naczyń. Zacznij od polania lodu różowym płynem. Kolejna warstwa to niebieski płyn. Następnie wlej trochę zielonego detergentu. Te płyny sprawdzą się idealnie do usuwania uporczywych żółtawych plam. Następnie dodaj na lód kolejny produkt, jakim jest pianka do golenia. Użyj takiej w postaci żelu lub pianki, po czym rozpocznij kolejną rundę płynów. Użyj różowego, zielonego i niebieskiego detergentu. Taki lód pozostaw na godzinę w toalecie. Za pomocą szczotki wyczyść muszlę w normalny sposób. Następnie spłucz wodę w toalecie, po czym ponownie wyczyść toaletę szczotką. Będzie czysta jak nigdy wcześniej. Ten sposób jest bardzo szalony, ale działa. Warto spróbować, aby przekonać się samemu. Efekt zaskoczy każdego. Włóż balon do toalety i zobacz, co się stanie. Rezultat cię zaskoczy. Do tego triku będzie potrzebny najzwyklejszy balon. Dlatego weź balon i nadmuchaj go. Balon nie musi być duży. Następnie przywiąż do niego sznurek. Niech jest dość długi. W triku to dość ważne. Kiedy balon jest gotowy, to weź dzbanek. Wlej do niego 400 ml octu. Jest skutecznym środkiem do usuwania kamienia. Ocet jest często używany do neutralizacji nieprzyjemnych zapachów. Wykazuje także właściwości antybakteryjne. Dodaj także jedną łyżkę płynu do mycia naczyń. Wymieszaj dokładnie te dwa składniki. Następnie do balona przyklej mały kawałek taśmy klejącej. Musi być to taśma przeźroczysta. Taki przygotowany balon włóż do toalety. Balon musi całkowicie zablokować odpływ w toalecie. Następnie zalej go miksturą, która jest w dzbanku. Po czym weź wiadro z ciepłą wodą i wlej do toalety. Pozostaw tak toaletę na 3 godziny. Po upływie czasu weź szczotkę i wyczyść toaletę. Po zakończeniu sprzątania chwyć za sznurek i wyciągnij balon. Znajdź taśmę, którą przykleiłeś. Weź igłę i przebij balon, wbijając ją w miejsce taśmy. Będziesz miał gwarancję, że balon nie pęknie, tylko powietrze będzie schodziło z niego powoli. I na koniec spuść wodę. Toaleta będzie czysta i pachnąca. Kilka kropel sprawi, że twoja łazienka będzie lśnić. Ten trik pozwoli sprawnie i szybko umyć łazienkę, szczególnie umywalkę. Potrzebujesz tylko jednego produktu. Możliwe, że masz go w domu. Jest to oliwka dziecięca. Przelej ją do specjalnego pojemnika z dyfuzorem.
Aplikacja dzięki temu będzie znacznie łatwiejsza. Weź ręcznik papierowy. Spryskaj papier oliwką, która jest w pojemniku. Dzięki swojej tłustej konsystencji oliwka idealnie sprawdzi się do polerowania. Teraz tak przygotowanym papierem poleruj przedmioty w łazience. Sprawdzi się idealnie do mycia umywalki. Ten sposób nie pozostawia smug i usuwa brud z powierzchni. Jeśli szukasz sposobu, jak szybko i łatwo wyczyścić także srebrne elementy, ta opcja będzie dobrym pomysłem. Szybko zauważysz, jak powierzchnie stają się czyste. Umywalka czy srebrne elementy łazienkowe będą lśnić jak nigdy wcześniej. To prosty, szybki i tani sposób, a jego działanie jest zadziwiające. Pleśń z fug pod prysznicem zniknie po kilku minutach. Jeśli w twojej łazience pojawiła się pleśń, możesz ją szybko i skutecznie usunąć za pomocą tego prostego domowego sposobu, który zawsze się sprawdza. Aby przygotować ten roztwór, potrzebujesz tylko dwóch składników. Na początek weź butelkę ze spryskiwaczem. Spryskiwacz idealnie nadaje się do tego triku. Umieść lejek w otworze butelki, co ułatwi wlewanie płynów. Dodaj do butelki dwie łyżeczki płynu do mycia naczyń. Następnie wlej do butelki szklankę octu. Ocet skutecznie zabija bakterie i pleśń. Dokładnie wymieszaj całość. Ta mikstura usuwa brud, nieprzyjemne zapachy oraz pleśń. Teraz wystarczy tylko spryskać miksturą płytki na ścianie łazienki, szyby kabiny prysznicowej oraz spleśniałe fugi, które najczęściej znajdują się wokół prysznica. Następnie przetrzyj ściereczką i wysusz do sucha. Szybko zauważysz, jak powierzchnie stają się czyste i lśniące. Już po chwili będą wyglądać jak nowe. Trzymam kulkę folii aluminiowej w łazience. I każdy jest zaskoczony dlaczego. Oderwij kawałek folii, zgnieć go i też zabierz do łazienki. Ja zawsze ją tam trzymam. Genialny trik, na który przypadkiem kiedyś trafiłam w internecie. Folia aluminiowa jest tanim i łatwo dostępnym produktem. Myślisz, że znasz wszystkie jej zastosowania? Tym akurat cię zaskoczę. Stosując ten patent, zaoszczędzisz sporo pracy, nerwów i pieniędzy. Folia aluminiowa może skutecznie zastąpić detergenty, szczotki oraz szmatki. Zwiń kawałek folii aluminiowej w kulkę, zwilż ją i delikatnie potrzyj kran. W kilka chwil bateria stanie się nie do poznania. Osad z kamienia i mydła zniknął, a kran lśni jak nowy. Nie obawiaj się, że folia porysuje delikatne powierzchnie, bo nic takiego się nie stanie. Co najlepsze, nie potrzebujesz specjalnych środków ani detergentów. Wystarczy kulka z folii aluminiowej, trochę wody i kilka minut. Efekt jest naprawdę imponujący, jak po profesjonalnym sprzątaniu. Nie wierzysz? Spróbuj sam w swojej łazience.
Posmaruj kran świeczką. Będziesz miał co świętować. Nie wyrzucaj więcej małych świeczek urodzinowych. Wykorzystaj je w łazience. Już jedna świeczka przyda się przy problemach z kranem. Każdy kran prędzej czy później ma ślady wody. Każda kropla zostawia ślad. Te białe zacieki i kamień pojawiają się nawet chwilę po wyczyszczeniu całej umywalki. Są szczególnie widoczne na metalowych elementach. Armatura pod prysznicem szczególnie szybko przestaje błyszczeć. Zamiast lśniącej baterii prysznicowej widzisz taką całą pokrytą białymi plamami. To osad z wody. Ale możesz temu zapobiec. Wystarczy jedna świeczka. Najlepiej by była jasna. Przetrzyj świeczką kran i zobacz, co się stanie. Świeczka zostawia ślad. O to właśnie chodzi. Następnym razem, kiedy wyczyścisz kran, wykorzystaj świeczkę. Wystarczy pocierać świeczką miejsca, gdzie pojawia się najwięcej śladów po wodzie. Kilka razy wystarczy. Następnie weź ściereczkę i zacznij polerować kran. Tak rozprowadzisz wosk. Co to daje? Na kranie zostanie warstwa wosku, która zapobiegnie osadzaniu się wody. Woda będzie spływać, nie pozostawiając już żadnego śladu. Każdy kran będzie dłużej czysty. Nie będziesz musiał czyścić go tak często. Oszczędzisz sobie pracy i nerwów, a czysty kran będzie twoją wizytówką. Włóż monety do zlewu w hotelu. Podobno sporo turystów tak robi. Ten genialny patent pokazał mi były pracownik obsługi hotelowej. Łazienka w pokojach hotelowych w kilku szczegółach różni się od tej w domu. Choć na pierwszy rzut oka wygląda podobnie, to okazuje się, że zlew jest ograniczony w swoich funkcjach. Zwykłe monety sprawią, że korzystanie z niego będzie o wiele łatwiejsze. Jeśli w twoim hotelowym pokoju nie ma pralki, prawdopodobnie do przeprania ubrań użyjesz zlewu. Niestety zlew w hotelu nie ma korka. Jest to zrobione ze względu bezpieczeństwa. Brak korka minimalizuje ryzyko zalania pokoju. Zwykłe monety i worek mogą go zastąpić. Wystarczy położyć worek na zlewie. Następnie ułożyć kilka monet na jego powierzchni, tak aby przykryły odpływ. Tym sposobem zrobisz prowizoryczny korek, który bez problemu pomoże ci napełnić umywalkę.